Dzień dobry Państwu. Zapraszam na spotkanie z Wojciechem Pszoniakiem, jednym z najwybitniejszych polskich aktorów. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Spotykamy się w Klubie Pracowników Politechniki Śląskiej. Minuty dzielą nas od monodramu Belfer. <clears throat> Czy z tym, z tym spektaklem, który prezentuje Pan gliwickiej publiczności, odwiedza Pan też swoje miasto, miasto swojego dzieciństwa i swojej wczesnej młodości? To jest też okazja do takiego spotkania.
No tak, no bo to zawsze to, to jest, to nie, Gliwice się nie zmieniły, to przynajmniej ta, ta, ta część, która, w której jesteśmy, między innymi tutaj dwa kroki chodziłem do szkoły podstawowej, potem do liceum nie, bo mnie nie przyjęła dyrektorka. Pracowałem na wydziale, na Wydziale Budownictwa Żelbetowego jako laborant w katedrze profesora Kaufmana. Tutaj zakładałem teatr studencki w klubie, który już nie istnieje. Tam jest Wydział chyba Architektury w tej chwili na Strzody róg. A no, mieszkałem na Arkońskiej, ulicy Wrocławskiej. No, no, to są te kąty moje.
Pana konta, ale też związki z Politechniką Śląską, jak słyszę. Nie, po, nie pociągała Pana nauka? Nie na tyle mocno, żeby pójść w tym kierunku?
Nie, to nie był mój świat i pracowałem tylko dlatego, że żeby zarobić na życie, chodziłem do liceum wieczorowego na wieczorka i, i w amatorskim teatrze udzielałem się i właśnie w studenckim teatrze. Nie będąc studentem, współtworzyłem teatr studencki przy Politechnice. No ale byłem pracownikiem i klub na przykład, który się wtedy znajdował na pierwszym piętrze, właśnie tam, na, gdzie wydział, e, dawna klub Spirala, a e, dzisiaj Wydział Architektury, to tam był taki klub mm, e, właśnie Politechniki, mm, dużo mniejszy niż ten piękny budynek, ta willa. E, no i tam miałem prawo, mam jeszcze tą legitymację zresztą, chodzić sobie, pyszne kanapeczki jadłem i sobie oglądałem telewizję. Miałem tak, tutaj chodziłem, próby miałem na górze, grałem na saksofonie, a tu sobie schodziłem. Miałem bardzo komfortową, miłą sytuację.
Ja myślę, że to są zaskakujące wieści dla bardzo wielu pracowników Politechniki Śląskiej, którzy będą oglądać ten wywiad i nie przypuszczali, że Pan również należy do tego samego grona.
No, no widzi pani, no. To no, nie zostałem inżynierem, ani e, nie skończyłem Wydziału Budownictwa, ale miałem mnóstwo przyjaciół, moich kolegów, którzy pokończyli studia tutaj, profesorów, bo to proszę nie zapominać, że Politechnika Śląska w Gliwicach jest, urodziła się z Lwowskiej.
W Lwowie.
Mój ojciec był pracownikiem Politechniki Lwowskiej, tu był dyrektorem biblioteki.
My, jak przyjechaliśmy Politechniki, także mnóstwo przyjaciół, profesorów, no to, to, to środowisko lwowskie była no, po prostu zaprzyjaźniona, czy znani, no więc tak jakby naturalne to było, że, że się coś tutaj dzieje, no bo to poza tym uczelnia, no to w Gliwicach bardzo ważne, że środowisko inteligencji, prawda, które dało zastrzyk temu miastu.
Nie tylko miastu zresztą, myślę, w ogóle regionowi, prawda, bo Politechnika.
No tak. No na pewno tak, ale miasto też to odczuwało, że tu jednak jest, są studenci, to jednak jest
Z pewnością, z pewnością. Tak, to jest inny wymiar troszkę.
inny wymiar, inne miasto się robi, kiedy jest młodzież, inteligencja.
To prawda. Skoro mowa o młodzieży, w jednym z wywiadów przeczytałam, że pan jest bardzo wyrozumiały dla młodych ludzi, chociażby przez pryzmat własnych doświadczeń osobistych, nierzadko trudnych. I dlatego wyrozumiały, że <clears throat> zna pan ten moment przemiany, takiego przemienienia i konstruowania się człowieka w młodym człowieku. Tak?
O tak, to jest, wie pani, no jakby fundamentalny moment w życiu każdego człowieka, no dziewczyny też, prawda, w dzisiejszym świecie jeszcze, bo rola kobiety czy dziewczyny pięćdziesiąt lat temu to jednak była inna, to się zmienia, prawda? Natomiast chłopca rzeczywiście, no bo, bo no musi, nikt przecież tego nie, nie jest w stanie z góry zaplanować, wejść w życie i da, dawać sobie radę. Ja akurat byłem zmuszony moim losem, bo ojciec mi umarł, jak miałem trzynaście lat, więc byłem z, jakby z, kompletnie y, sam na świecie i musiałem sam wiele rzeczy dochodzić samemu do wszystkiego. Nie, nie miałem żadnej pomocy znikąd, od matki nie, bo matka mnie była tak nieprzyzwyczajona do nowej sytuacji, nigdy w życiu nie pracowała. No to była pełny komunizm straszny, nie było pieniędzy, więc w ogóle bracia już na studiach, drugi już dawno poza domem, najstarsi moi bracia, ja byłem kompletnie samotny. W związku z tym musiałem, taka próba była, no, los mi dał, zmusił mnie do, do, do decydowania o sobie. W związku z tym ja bardzo szybko dojrzałem i w stosunku do moich kolegów później na studiach byłem dużo, dużo dojrzalszy. Ja mam trzynaście lat, jak ojciec mi poszedłem do, na Belyjanisa, to, to teraz ta szkoła, ta, ta, ta jednostka, ta ulica inaczej nazywa, tam był woj, pułk wojsk pancernych, chyba dziewiętnaście dwadzieścia siedem, no, <laughs> wojsk, pułk na, numer, vis-a-vis jakby z góry dwo, cmentarza.
To taka długa ulica, która prowadzi od szpitala, tak, już ona się inaczej nazywa, bo Beligianis to był grecki komunista, więc już się, krótko mówiąc, i tam spędziłem dwa lata, więc dwa lata, dwa lata w wojsku, w takiego chłopca małego, z mieszczańskiego domu. To był szok w związku z tym i to była konsekwencja tego wszystkiego potem tam, jak pracowałem, już nigdy nie nadrobiłem, dlatego pracowałem na Politechnice, zarabiałem w, śmiesznie, w Kajtusiu, w spółdzielni dla studentów, którzy tak pomagałem, nie wiem, czy ona dzisiaj jeszcze istnieje. No i musiałem dojrzeć sam. Dzisiaj sytuacja jest trochę inna z młodzieżą, dlatego że nie ma czasu dojrzewania. Wie pani, to jest właśnie to, ta różnica. Kiedyś było słowo dojrzewanie, a dzisiaj się nie dojrzewa. Tak jak nie ma, zwróciła pani uwagę, nie ma przejścia z sezonu, jakaś zima, wiosna, nie ma, tak?
Nie ma, nie ma pór roku, dokładnie o tym pomyślałam, że jest.
To z człowiekiem to samo jest. Skaczą od razu w to. I nie wiem, co z tego wyniknie, jak to będzie wyglądało, jednak to jest różnica. Że czas, wydaje mi się, dzisiaj, może, może człowiek dostosowuje się do różnych warunków, przyspiesza, ale czy można szybciej spać? Na pewno nie. Krótko można mniej spać, krócej, ale szybciej nie. W związku z tym ja przyznam się szczerze, że rytm biologiczny człowieka, jego rozwój tak został stworzony. Nie można przyspieszyć nagle, że piętnastoletnia dziewczynka będzie taka, jak, która ma trzydzieści lat, urodzi dziecko, dom. Niemożliwe, bo jest pewien rytm naturalny, biologiczny. I jeżeli dzisiaj patrzę na tę młodzież, która ma absolutnie inne problemy, znaczy nie absolutnie może, ale wiele innych problemów niż ja miałem jako chłopak. W związku z tym mam tak, ja bym się zresztą nie zamienił z nimi, ale y, widzę tą, tą, w tym przynajmniej sensie ogromną różnicę między mną, chłopcem, który miał tam naście lat, a dzisiaj takim chłopcem, który ma naście lat.
Mhm. Mhm. I też ogromną trudność, myślę sobie, słuchając Pana, tak myślę o młodych ludziach, o tym, że te czasy im nie sprzyjają.
Mhm.
Tak, tak myślę.
Nie, dlatego że ja nie, ja nie byłem znerwicowany życiem. Znaczy życie mnie nie, nie, nie powodowało do, do nerwicy. Był dom, mój się chodził do pracy, były inne zupełnie problemy, które dzisiaj tu również są. Kwestia pieniędzy, kwestia wakacji, kwestia, no były jeszcze inne, czy nie ma było butów, no był to po wojnie, bardzo okrutny czas stalinowski, były mnóstwo innych problemów. Natomiast było życie. Ja mam wrażenie takie, mam takie wrażenie, również patrząc na moich znajomych, którzy weszli w ten rytm, nie tylko moi rówieśnicy, ale, ale młodsi, że nie żyją. Tylko mają pracę i jadą na wakacje odpoczywać i potem pracę, nie żyją. A myśmy żyli.
Odwie- ludzie się odwiedzali, no, zupełnie inny rytm. Nie, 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 to nie dotyczyło tylko mojego środowiska, inteligencji, ale to dotyczyło wszystkich robotników, górników, których, których obserwowałem, mieli swoje gołębniki, sobie żyli. No to jest inny świat, mi bliższy osobiście, a może dlatego, że, że ten świat, hmm. z tego świata pochodzę, ale patrząc, to nie wiem, czy tak człowiek jest bardziej szczęśliwy, że to, co tym, co dzisiaj się dzieje, co, co ta cywilizacja robi z człowiekiem.
Wychodzi pan. Czy można by chciałam powiedzieć, że to nie jest żadną puentą, ale patrząc na statystyki zachorowalności, dobrostanu psychicznego, to nam nie służy, prawda?
Tak, a ma pani w radiu, w telewizji reklamy, popraw to, na wszystko jest lekarstwo.
Także.
Pani w zasadzie, jak pani idzie do apteki, no to, to pani powie, zrób to, kup to, tutaj będziesz tego, zadowolony seks, tu będziesz miał ten, tu wątroba, tutaj starość, tu włosy, tu zmarszczki, wszystko, ale, a, a jedno zostaje, nie ma tego takiego lekarstwa na to, żeby człowiek był, miał tak prawdziwą, głęboką satysfakcję z życia.
Tylko na duszę nie ma. <laughs> Tak, tak. Tak. Tak, tak, tak. Żeby człowiekiem był po prostu.
Po prostu, tak, a nie żołnierzem, bo, bo ta cywilizacja to jest e, moim zdaniem prowadzi przynajmniej do tego, do, do tej korporacyjności, do żołnierzy, do for, formatu. Ludzie są sformatowani. Ja to widzę, wchodzę do banku, oni mówią tym samym językiem, dziwnym językiem. Nie, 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 no to form, są formuły, <laughs> nie, już ta nawet kasjerka nie ma pola do rozwoju, bo nad nim musi liczyć, więc w związku z tym tylko przesuwa mechanicznie przez dwanaście czy osiem godzin, to no przecież to trzeba można zwariować. Więc kiedyś życie zmuszało, czy nie wiem, czy tego, który coś robił, no bo jakby krzywo zrobił, to mu wbił źle gwóźdź do buta, czy wie pani, to maszyny, wszystko. To to jest, Chaplin był geniuszem, dlatego że widziała pani ten, no, wszystko przewidział.
Tak, tak.
I Jacques Tati też, tak.
Wszystko przewidział.
<laughs>